Dzisiaj pogadamy o minionych turniejach w Polsce,
Oraz o ciekawostkach ze świata kręgli.
czyli kręglarski sprint.
Witamy w czwartym odcinku Kręglarskiego Sprintu.
Zanim jednak przejdziemy do odcinka, pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału oraz kliknięciu dzwoneczka, tak aby żaden materiał Was nie ominął. Pamiętajcie też również o naszych social mediach. Zostawiajcie komentarz pod filmem i łapkę do góry.
Pierwszym naszym tematem dzisiejszego odcinka jest Puchar Alfy Wektor, który miał miejsce w dniach 22 i 25 lipca 2021 roku, Anno Domini. I jak można to podsumować? Dominacja gospodarzy. Alfa po prostu pokazała, kto tak naprawdę umie grać na tym obiekcie. Oboje ze zwycięzców Dawid Strzelczak oraz Aleksandra Bąk z Alfy Wektor.
Gospodarze.
No tak jest, Dawid 1200 kręgli, sumując 617 z eliminacji i 583 z finału. Ale walka toczyła się tak naprawdę do ostatnich rzutów, bo i Marcin Grzesiak, który skończył zawody na drugim miejscu z wynikiem tak, 1197 w finale 620 kręgli.
No, świetnie się podłączył w finale.
Na trzecim miejscu Mateusz Plecha 1192 kręgle, więc maksymalna różnica na podium 8 kręgli. Z pewnością emocjonujący pojedynek między tymi trzema zawodnikami. A jeśli chodzi o dziewczyny, to już tutaj troszkę mniej było takich emocji. Może nie było, że nie było emocji, ale już nie było takich takich okazałych wyników i też mniejszych różnic.
Okazałych wyników po prostu. Ja tak myślę, że poziom nie był. Tak. No, znaczy nie było takich różnic między miejscami na podium tak bliskich jak u mężczyzn. Natomiast no, rywalizacja też była dosyć ciekawa i wyniki były dobre.
Tak, Ola Bąk 1147, przede wszystkim bardzo dobry start w finale 588, no, dał naprawdę jej wygraną. Na drugim miejscu Izabela Torka, jej partnerka klubowa, 1133, a na trzecim miejscu Agata Banaszak-Kamińska, która również w finale podłączyła się bardzo dobrym wynikiem 584, uzyskując łącznie 1131 kręgli.
Dokładnie, czyli podsumowując, na 6 możliwych miejsc na podium wśród mężczyzn i wśród kobiet, 4, tak?
Tak, 4.
4 były zajęte przez zawodników Alfy Wektor Tarnowo Podgórne, także to pokazuje, że świetnie mają ograną tą kręgielnię i No i potrafią to wykorzystać po prostu. Nie każdemu tam się wygodnie gra, nie każdy potrafi znaleźć receptę na ten obiekt, a jednak oni po prostu wykorzystują ten atut.
Tak, to też widać na lidze, szczególnie jeśli chodzi o mężczyzn, bo jednak panowie z Tarnowa no, regularnie punktują u siebie, bardzo pewnie, gdzieś drużyny różniej tam idzie na tarnowskiej kręgielni.
Tak. Dokładnie. Warto też podkreślić, że wśród zawodników na podium i zawodniczek to wygrała Aleksandra Bąk, tak jak wspomniałeś, ale że to jest juniorka, mimo że zawody były seniorskie. No i Mateusz Klecha, który był na trzecim miejscu, jest również jeszcze juniorem w kategorii do lat 23, także jeszcze.
Jeszcze.
Także juniorzy, można powiedzieć, że pukają do tych seniorskich drzwi.
To prawda.
Okej, i tydzień później można powiedzieć, że odbyły się Mistrzostwa Polski seniorów w sprintach i tandemach mieszanych, również w Tarnowie Podgórnym, także tak naprawdę ten turniej Alfy Vector był takim przetarciem przed Mistrzostwami Polski.
Taki przebieg.
Dokładnie, taki też trochę trening właśnie, żeby przyzwyczaili się zawodnicy. I moim zdaniem, jak obserwowałem obydwa te turnieje, to myślę, że niektórym to troszkę pomogło i też sam obiekt uważam, że był już trochę lepiej przygotowany na tandemy i sprinty. Przynajmniej taka jest moja gdzieś tam opinia z obserwacji, że widziałem, że te kręgle już, przez to, że kręgielnia była przygotowana tydzień wcześniej, później pewnie w tygodniu jeszcze coś tam było robione, no to już te kręgle naprawdę fajnie się gdzieś tam...
Ja osobiście nie mam porównania. Tydzień wcześniej byłem nieobecny fizycznie, ale za to w Grecji fajnie wypocząłem.
Mhm. No tak. Także no nie miałeś porównania. Ja akurat byłem nie jako zawodnik, tylko jako obserwator akurat, natomiast takie moje spostrzeżenie. Nie rozwodząc się, przejdźmy do podsumowania. W tandemach zwyciężyła Aleksandra Bąk i Jakub Słodziński z Alfy Vector Tarnowo Podgórne, czyli znów gospodarzy mamy.
No tak, Ola tydzień po tygodniu znowu wygrywa.
Dokładnie. Czyli to pokazuje, że jest w wysokiej formie, a to ważne przed nadchodzącymi mistrzostwami świata.
Otóż to.
Na drugim miejscu plasowali się Julia Sidło i Mateusz Goździk z KS Pilicy Tomaszów Mazowiecki. Tutaj był wyrównany finał i decydowały o zwycięstwie rzuty śmierci. No i te rzuty śmierci właśnie były na korzyść reprezentantów Alfy Vector. Trzecie miejsce padło łupem Marty Strzelczak i Tomasza Masłowskiego z Alfy Vector Tarnowo Podgórne oraz Julii Paszyk i Bartosza Kruga z dziewiątki Amica Wronki. I warto też myślę, że wspomnieć, że najwyższy wynik uzyskał tandem, właśnie nie żaden z wyżej wymienionych wcześniej. Nikoletta Dudziak i Mateusz Klecha 309 kręgli zagrali w 1/8 finału. Co prawda Aleksandra Bąk i Jakub Cudziński też mieli bodajże chyba jeden start w tych tandemach, też powyżej 300, natomiast najwyższy wynik należał właśnie do tandemu z Polonii Leszno.
I przejdźmy sprawnie do sprintu kobiet. A tutaj <laughs> wygrała, można powiedzieć ponownie, Nikoletta Dudziak z Polonii 1912 Leszno. Nikola, która gdzieś tam schodząc po każdej rundzie i wygrywając ciągle mówiła, że nie czuje jeszcze swojego rzutu, że to jeszcze nie jest to, a mimo wszystko przechodziła te rundy i praktycznie we wszystkich pojedynkach miała rzuty zwycięstwa, dopiero w finale wygrała 2-0, a tak we wszystkich poprzednich pojedynkach zawsze miała rzuty zwycięstwa i zawsze je wygrywała, co pokazuje, że no mega, mega dobrze mentalnie po prostu wytrzymuje te nerwowe końcówki i te nerwowe rzuty po prostu, bo no, nie oszukujmy się, nieraz te trzy rzuty to jest duża loteria po prostu.
Mhm. No tak, no nie ukrywajmy, forma jest przednia.
A w jej przypadku to nie jest akurat loteria, bo po prostu potwierdziła regułę.
No tak, później do tego przejdziemy.
Drugie miejsce dla Marty Strzelczak z Alfy Wektor Tarnowo Podgórne, czyli tutaj znów reprezentantka gospodarzy. Trzecie miejsce zajęła Natalia Buchholz z Tucholanki Tuchola i również trzecie mamy, cały czas zapominam, nie mogę się przyzwyczaić do tej reguły, że mamy już dwóch zawodników na trzecich pozycjach.
Teraz światowo u nas.
Dokładnie, ale to jest, myślę, że to jest bardzo dobra zasada.
Oczywiście.
I Izabela Torka z Alfy Wektor Tarnowo Podgórne zajęła również trzecie miejsce. Najwyższy wynik należał do Marty Strzelczak, 202 kręgle w półfinale i Nikoletty Dudziak, która zagrała również 202 kręgle i to w najważniejszym momencie, bo w finale.
I z Martą Strzelczak.
I z Martą Strzelczak. Obie zawodniczki myślę, że w tym turnieju były w dobrej formie akurat.
Jasne.
W sprintach mężczyzn zwyciężył Tomasz Masłowski, Alfa Wektor Tarnowo Podgórne. Ten klub będzie wymieniany dość często. Drugie miejsce dla Dawida Strzelczaka również z Alfy Wektor. I drugie miejsce powiedziałem, tak, drugie. I trzecie miejsce dla Bartosza Kruga z dziewiątki Amiki Wronki i Sebastiana Piosika z Wrzosu Sieraków. W końcu gdzieś ktoś się z innych klubów drapał na te podium niż tylko z Alfy.
Tak, pierwszy Wrzosiak dzisiaj wymieniony.
Tak, no to prawda. Najwyższy wynik Marcin Grzesiak, 230 kręgli, to już potężny wynik.
Tak, to już był atak powoli na rekord Polski.
Dokładnie. W 1/16 finału to osiągnął. I odpadł w 1/4 bodajże właśnie ze zwycięzcą, z Tomkiem Masłowskim. A Tomek Masłowski też był w świetnej formie podczas tych sprintów, ponieważ tylko raz w całych sprintach uzyskał wynik poniżej 200. Tak zawsze powyżej tak zawsze miał sumę z dwóch sprintów zawsze powyżej 200. Także świetna forma i raz chyba najwyższy sprint miał 222, także też okazały wynik.
No widać, panowie mieli chrapkę na rekord Mikołaja Konopki.
Dokładnie. I I na tym zakończyły się Mistrzostwa Polski. Myślę, że
Sprawnie przechodząc do Pucharu Rzemiosła. A w Pucharze Rzemiosła naszą kręgielnię wroniecką swoją obecnością uraczył Michał Szulc, od razu stawiając stempel 642 w eliminacjach, co tak naprawdę dało mu pewne prowadzenie.
Boss wrócił.
No tak. <laughs> I potwierdził to w finale 617, łącznie 1259 kręgli. Chociaż w samym finale było bardzo gorąco.
Było ciekawie, bo Mateusz Klacha się podłączył w finale do walki i po pierwszym torze bardzo dużo odrobił, a jednak później Michał się obudził.
Tak, to prawda. Mimo wszystko Mateusz 1216 kręgli to jednak różnica 43 kręgli już trochę jest pokaźna.
Dobra. Dużo jest.
Na trzecim miejscu Tomasz Masłowski, dalej forma wyśrubowana, 600 kręgli i 612, razem 1212. Co tu dużo mówić. Może będziemy już trochę nudni, ale po raz kolejny wygrała Nikoleta Dudziak. Sorry Nikola, trochę już nas to nudzi.
No. <laughs>
Ale nas na pewno nie nudzi to, że zagrała wspaniały wynik w finale 636.
Ej, bo się obrazi na nas.
Co?
<laughs> Nie no, dobrze, dobrze.
Dobra.
Bardzo fajnie. Nie, gratulujemy Nikoli.
Podsumowując, Nikoleta Dudziak 1199 kręgli na Pucharze Rzemiosła z rekordem 636 kręgli, nowy rekord Polski, dosyć świeżo pobity poprzedni.
I nowy rekord kręgielni.
Otóż to, 9 jajek było wręczone.
Za co? Tak jest.
Drugie miejsce Dominika Zegarłowska, 1116 kręgli, jak widać grecki klimat jej służył, co pomogło jej znaleźć się na drugim miejscu. Na trzecim Nikola Kobiór, 1112 kręgli. Tutaj o miejsca 2-3 była już o wiele bardziej zacięta walka.
Tak.
No,
Generalnie myślę, że zawody stały na dobrym poziomie. Kręgielnia pozwoliła zawodnikom naprawdę się popisać, wykazać. U chłopaków w finale każdy miał 600 w obydwu startach, także poziom naprawdę super.
tak, z pierwszej trójki.
Tak, z pierwszej trójki. No i Nikoletta z tym wspaniałym wynikiem, naprawdę fantastyczna sprawa. I musimy jeszcze wspomnieć, że przed dekoracją, przed podsumowaniem Pucharu Rzemiosła były wręczane powołania kadry U18 na Mistrzostwa Świata w Słowenii, które odbędą się raptem za 2 tygodnie, półtorej tygodnia, coś takiego.
Tak, 2 tygodnie.
I tak, powołania do kadry juniorek młodszych otrzymała Nikola Kobiór z klubu Polonia Łaziska Górne, och, chciałem powiedzieć Polania Leszno, przepraszam. Marta Stachowiak z Alfy Wektor Tarnowo Podgórne, Aleksandra Skoneczna z Pilicy Tomaszów Mazowiecki, Kordelia Kujda również z Pilicy Tomaszów Mazowiecki i Aleksandra Baneszak z KS Start Gostyń. I jako rezerwowa, gdyby któraś z zawodniczek wypadła, jest Małgorzata Kompa, również z Pilicy Tomaszów Mazowiecki.
Tak. Tak, super, że Start Gostyń ma swoją reprezentantkę.
Dokładnie.
Zaznaczam, reprezentantkę, bo klub ostatnimi czasy stał reprezentantami. Więc to już jest coś nowego.
To jest coś nowego i myślę, że dla samego klubu super sprawa i niech to zachęci też inne dziewczyny w tym klubie po prostu do grania w kręgle, żeby tam pojawiło się więcej dziewczyn.
Tak.
Chociaż juniorek młodszych już jest coraz więcej i młodzieży gdzieś tam na zawodach się pojawiają.
Oby utrzymali tą tendencję.
W juniorach młodszych powołanie otrzymali Jakub Cwojdziński z KS Alfy Wektor Tarnowo Podgórne, Jakub Kuryło z Bosir Brzesko, Borys Piasta z Czarnej Kuli Poznań, Antoni Nowacki z Polonii 1912 Leszno i Piotr Kraczewski również z Polonii 1912 Leszno, a jako rezerwowi w przypadku gdyby coś, no, któryś z zawodników wypadł, są Michał Bąk z Alfy Wektor Tarnowo Podgórne i Gabriel Zastawnik również z Bosiru Brzesko. Tak wygląda kadra 18. Z naszej strony życzymy powodzenia. Również informowaliśmy o tym jako pierwsi na naszym Facebooku. Także ci, którzy nas śledzą, na pewno już znają te nazwiska i ta informacja nie jest im obca.
Dlatego pamiętajcie, żeby klikać w nasze sociale.
Aha, ja jeszcze jednej ważnej rzeczy musimy powiedzieć, ponieważ ukazał się kalendarz do konsultacji, kalendarz na zbliżający się sezon 2021-2022. Są w nim wypisane wszystkie zawody, kolejki ligowe, turnieje, także zachęcamy, żeby się z nim zapoznać i ewentualne uwagi zgłaszać. Wszystko jest wypisane na stronie kręgle.net, także tam Was odsyłamy i sprawdzajcie. No i myślę, że możemy przejść jeszcze do ciekawostek z internetu, co tam w kręglach słychać na świecie. A troszkę się dzieje, mimo że są wakacje, to Mistrzostwa Świata zbliżające się i te sierpniowe w Słowenii, i te październikowe w Tarnowie Podgórnym oraz inne puchary już gdzieś tam motywują zawodników do powrotów, do działania. I tak, ostatnio zawodnicy Zapresicia pochwalili się swoimi okazałymi rezultatami na treningu. Uroš Stoklarz i Matija Mance. Uroš zagrał 731 kręgli, a Matija 697, także to pokazuje, że coś w tym Zapresiciu też się dzieje, więc pewnie włączy się do walki o mistrzostwo ponownie.
No wiadomo. No tak, to o mistrzostwo to cały czas są podłączeni do walki, bo jednak przez wiele lat to oni zdobywali, a
Tak, ale teraz Mertojak jednak też ma mocną drużynę, więc na pewno będą ciekawe spotkania w tym sezonie w Lidze Chorwackiej.
tak, ja uważam, że Uroš może być jednak postacią decydującą w tej całej układance i może się okazać, że nie tylko podłączą się poważnie o walkę o mistrzostwo Chorwacji, ale również o Ligę Mistrzów.
Tak jest, dokładnie.
Nie zapominajmy o Zadarze.
O Zadarze też będzie, ale jeszcze zanim Zadar. Ostatnio na swoim fanpage'u na Facebooku Cerbst pochwalił się postępami w pracach na kręgielni, ponieważ w końcu Cerbst doczekał się tego, że remontują kręgielnię, wymieniają tam, można powiedzieć, absolutnie wszystko przez rozbiegi, po tory, po automaty, po totalizatory i tak dalej, i tak dalej. Wszystko będzie nowe. Już na tych zdjęciach, które na pewno za chwilę ujrzycie, widać, że będzie najnowsza technologia tam zastosowana, bo będą ekrany. Kolor torów chyba prawdopodobnie czerwony, z tego co tam udało się gdzieś podpatrzeć już, chociaż nie jestem przekonany. No i myślę, że bardzo fajnie dla tego klubu, bo naprawdę tak utytułowany klub i myślę, że zasoby pieniężne nie są dla nich problemem i w końcu ten remont jest tam zrobiony, znaczy jest w trakcie.
Tak, to prawda.
Natomiast no ich kręgielnia tam też troszkę stara była i właśnie się dziwiłem, kiedy zrobią nową.
I o dziwo sam jakby producent nowej kręgielni to nie jest żaden niemiecki, tylko w sumie można powiedzieć, że niemiecki, bo Pauli, ale firma, ale podwykonawca Zako.
No można. Ale podwykonawca z... Dokładnie. Dalej, ważna rzecz, też ciekawa, że odbył się międzynarodowy obóz młodzieżowy w chorwackim Otočac. I tam w tym jakby obozie wzięli udział Chorwaci, Czesi, Słowacy, Serbowie i Słoweńcy. Pod okiem naprawdę najlepszych trenerów mieli okazję w tym obozie uczestniczyć. On trwał od 27 lipca do 2 sierpnia. To też możecie sobie zobaczyć na pewno na portalach społecznościowych. Dużo zdjęć było dodawanych.
Tak, to prawda. Z pewnością to jest super doświadczenie dla młodych zawodników, grając pod okiem najbardziej doświadczonych trenerów na świecie.
Dokładnie.
Jest, jest.
I co tu dużo mówić, no multum doświadczeń zebranych.
Tak, no i super. I na super kręgielni też grali, bo ta kręgielnia w Chorwacji naprawdę też jest bardzo fajna po Mistrzostwach Świata z Novigradu, tak? Z Novigradu.
Mhm. Puchar Świata tam będzie w tym roku.
No i ostatnia już taka informacja właśnie o Zadarze. Mati tutaj już wspomniał, a my dokończymy tą informację. W Zadarze też nowi zawodnicy już trenują, już przygotowują się do sezonu i swoim zdjęciem na fanpage'u pochwalili się Csongor Barań i Boris Benedik. Zamieścili wyniki z treningu. Również okazałe, Boris zagrał 687 kręgli, Csongi zagrał 680 kręgli, także no forma rośnie, forma się buduje i myślę, że drużyna też się buduje.
No tak, póki co
We Wronkach też się przygotowują.
my się przygotowujemy do sezonu już od wielu miesięcy bez przerwy.
Poprzedniego sezonu.
Od poprzedniego sezonu. My się cały czas przygotowujemy.
No nie mamy żadnych przerw. Taka jest polska liga wymagająca.
I tym sposobem dotarliśmy do końca odcinka, a te koszuleczki są naszym manifestem odnośnie ostatnich wydarzeń piłkarskich.
Laporta, oszukałeś nas.
Mocno ubolewamy nad tym faktem. Okej, słuchajcie, dziękujemy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie nas, obserwujcie i do zobaczenia.
Na razie.